Sul, sul, moi mili, a właściwie to dobry wieczór. Dzisiejszy odcinek zaczynamy dość e, nietypowo, gdyż e, od naszej Güneş, ale dość nieoczywistym stroju. Mm, przepraszam, że mm, się tak oddalam ten. Nie obiecuję, że będzie cutscenka oczywiście. Być może ją zrobię, ale być może też jej nie zrobię. Są dwie sprawy. E, pradawny rodowód ukaże się e, jutro, czyli w poniedziałek. Natomiast ten odcinek nie obiecuję, że się ukaże w poniedziałek, może być tak, że się ukaże dopiero we wtorek. A to dlatego, że teraz zaczynam pracę na dzienną zmianę, więc praktycznie od rana do osiemnastej jestem w pracy. I to chciałam właśnie Wam przekazać, zanim wejdziemy sobie do rozgrywki. W sumie w dzisiejszym odcinku chcę zrobić jedną dużą, ważną uroczystość, a będzie to mniej więcej ślub Güneş i Stevena. Więc tak, nasza tutaj Güneş już się cieszy. Nie przypominam sobie, żebym wybierała jej sukienki ślubnej, więc albo to będzie na cutscence, jeśli ją zrobię. Jeśli nie, no to w rozgrywce będzie taka, jaka się wylosuje. Zatem zaraz wyjdziemy z trybu tab, żeby wejść do rozgrywki. Wyszliśmy z trybu tab, jesteśmy już w rozgrywce. Tutaj nasz mały A też, syn Vlada oraz y, Valentina. Młody ma zaufanie do wszechświata, umie coś nowego oraz y, nakręcony, natomiast w sumie ona ma tutaj dzisiaj rośnie jak na drożdżach, zabawa z młodym. W sumie byśmy ci, Valentina, zmienili strój, tak myślę, i niech to będzie coś takiego, a zaraz zobaczę, czy nasza Güneş w sumie miała jakieś stroje. Tak, w sumie nie wybierałam żadnego y, ślubnego, ale w sumie jak na wampira to ta sukienka też by mogła w sumie przejść. To tak, y, pójdziemy y, tutaj y, do naszego Stevena, tylko gdzie on tutaj w końcu jest? Aha, on poszedł do siostry do pokoju. To zrobimy trochę odwrotnie. Steven pójdzie do Güneş. I chciałabym zobaczyć, czy może jej się oświadczyć, bo w sumie oni tutaj mają dość wysoko ten pasek, jeśli chodzi o te yy, wszystkie takie te. Mm, tak, mogą zaplanować ślub, więc myślę, że yy, zaplanowanie ślubu by było dobre, tylko ja bym chciała go zrobić tutaj.
I zaraz poszukam jakiś łuk weselny na szybkości. Tak, mamy łuki weselne i ja myślę, że w sumie, wiecie, yy, oni się tam nie patyczkują, więc yy, tak, tutaj zrobimy, może ten kosz tylko przyniosę, albo, o, sprzedamy kosz. Mm, tu ustawię sobie łuk weselny. Wiecie, oni się tam nie patyczkują, zrobią to tu i teraz mniej więcej. Tylko w sumie oni by musieli się, że on by musiał się jej chyba oświadczyć, tak mi się coś zdaje. Albo już to zrobił. Yy, ty się w sumie oświadczyłeś, czy nie oświadczyłeś? A tu co mamy? Aha, takie. Yy, czułość. Aha, musiał się jej chyba oświadczyć, tak mi się coś zdaje. No ale jeszcze tutaj za tego, więc tak, na pewno tutaj ogarniemy już teraz hmm, ślub, taki dość szybki, dość nietypowy, więc y, tak. Zaraz zobaczymy, jak tam mały kemankarz się ma przy okazji. Hmm, czas odpocząć, jak śmiesz mnie kłaść.
Dabishi Slackup. <laughs> And Kuya. Ooh.
I tak, zaczniemy wesele. Nowożeńcami oczywiście są oni. Nie wiem, czemu nie podświetlone, ale dobra. Vlada na pewno nie zaprosimy. Tutaj wszystkich pozapraszamy. Żywieniowca myślę, że mm, nie potrzebujemy. Chociaż kurczę. Dobra, tych osób już nie wy-, wybierzemy. To będzie taki szybki ślub. Zatem tak. Yy, yy, myślę, że... Ech, niech te słońce nam kurczę tutaj nie przeszkadza.
Oh.
Ja bym chciała, żebyś tu podszedł y, fantazją o weselu.
Yeah, fruit.
Uh.
Ah.
Ty też tutaj podejść. Przebiegnij tu truchtem, a ty sobie tutaj poddreptasz.
Oh, Lemon.
Natomiast ty tutaj podleć.
Rawr.
O, nawet dość fajną sukienkę jej wybrało.
Galimpo.
Więc nie będziemy za bardzo zmieniać. Mm, tak, y, nasze wampirki w pełnym słońcu, więc y, tak. Y, czemu? Gdzie uciekł? Aha, on uciekł tutaj. No. Kto powiedział, że śluby są łatwe? Y, ja bym chciała cię dodać do grupy z nim. Y, działania, y, dodaj do grupy, więc podlećcie tutaj razem. A mówię, to będzie taki dość szybki ślub, więc y, na cutscence, jeśli ona będzie, to po prostu postaram się to naprawić. Weź ślub.
Ishi Parsife.
Oh, Bin Ibao.
O. Oni tu wręcz płoną z miłości.
Fleezok Farobe?
<laughs> Grebo.
Oh. Ha!
Mm.
Figuna!
Rushu!
Ja tu im trochę te paski ponaprawiam, żeby wiecie,
Huh, Fiba. Mwah.
<laughs> Burl.
nie spłonęli mi na amen.
Yeah. Mwah.
Oh.
Będę musiała ich, kurczę, tutaj y, oglądać w tym sensie, żeby tego właśnie te paski mi nie,
Amuki Shina.
Pondo Yiv.
nie spadły za mocno. No ale to sama się o to prosiłam.
Ah. Ah.
Apidola.
Mm, więc y, tak, na pewno y,
Sipula Wambasi Naloyum.
<laughs>
ten ich ślub będzie taki dość nietypowy, jeśli chodzi o ten odcinek.
Pomeray. Arabrup.
Nope, sir. Mm. Mm.
O, przynajmniej już to mamy.
<sighs>
Mm.
Oh. <laughs>
Oh, <laughs> Yump.
Owza!
Aha, y, dobra. Wy tu podlecicie sobie y, na szybkości y, tutaj. Mniej więcej, podlećcie tu razem. Natomiast y, y, Valentina, ty myślę, że mogłabyś zrobić szybkiej poczęstunek, jakiś obiad czy coś koło tego, warzywny. I niech to będzie y, może kukurydza na parze, ale nie. Y, to jest zupa? Chyba zupa mi się zdaje, więc to na przyjęcie tutaj ogarniesz. Młody niech tutaj y, drepta sobie. Zaraz zobaczę, jaka to y, książka, więc tutaj na pewno nasza y, Amara by ją poczytała, a ty nie leć tutaj.
Elvajero Umbra?
Okej, y,
Veruda Kampol. Lumbik Jarl.
ty nie chcesz na pewno spłonąć, więc podleć tu.
Phinia Pega. Scoompa Watanabe.
Y, natomiast y, mm,
Haknoi Limla? Kibaya!
Ah, eight.
ty tutaj sobie podejdź.
Ho, Ederoy. Ha ha.
Y, ty też tutaj podejdź. E, właśnie, w sumie mogliście by e, plotkować o rodzinnych dramatach.
Yurgazang. Uh-huh. Hishnoi.
Arbopidia Quar.
Mm, pochwal strój.
Ah, Floopy!
Klana.
Oh, and Flora!
E, natomiast e,
<laughs>
mm, ty będziesz chciała tutaj e, może jakiś, e, <clears throat> że tak powiem, chciałam, żeby podziękowała za przybycie, ale coś nie widzę tego. Zaraz zobaczymy. Pogawędka. Mm.
O, jest podziękuj za przybycie, ale ty miałeś mi tutaj kontynuować gotowanie, bo jednak kilka osób jest yy, nie wampirzych. A tobie co jest w sumie?
Chonkabi.
Yy, wieczny smutek.
Shabashu Kanumi.
To może ty pogadaj tutaj z naszą Amarą. Yy, pochwal jej wygląd.
Sarpava. Plus a may
Ishi.
Yy,
Ooh.
Parsagop Rabe.
plotkuj o innych rodzinach.
<laughs> Marinoi.
Mm.
Yy, natomiast yy,
Duped on a changle.
Hey.
Boona, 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 boona.
ty byś chciał tutaj yy, spróbować ją uwieść, a czemu by nie? Tylko ona, kurczę, widzę mi tego, yy, się teleportowała tutaj.
Ah.
Yy, zatem yy, tak, yy, ożywiona rozmowa.
Mmm. <laughs>
Yy, obejmij ją.
Mmm.
Yy, trzymaj się za ręce. I musimy poflirtować. Yy, w sumie. Yy, flirt, flirtuj.
Tirenga.
<laughs>
Mm,
Zorpal Pons. Galaboo.
mm, pochwal wygląd.
<laughs> Mwah.
Susul.
Mm, kocham cię mocniej niż czekoladę.
Schwabi? Niborf.
Oh, Rishi.
Gajuf.
E, mamy tu jakiś... E, okej, mamy e,
Ula.
Ah.
tego, nie mamy torta.
Oh.
Salush Naboon.
Czyli gdzie ja to położyłam? A, to mi się
Nibili.
Pachor.
wbiło w ścianę.
<laughs> Sarpava Yonis.
Banale. Bipitim
E, zatem tak,
<laughs> Una Burr.
Quexenos.
zawołaj... E, o, weźcie porcję razem.
Oh. <laughs>
Bernard Kidam.
Co prawda to jest, nie jest wampirze, ale może się
Sarpava.
Yaspina Clifford.
zaliczy, chociaż tutaj tak patrzę, że bardziej jest to w sumie odnośnie tortu.
Wadisa.
Yeshona.
Benarla.
Pamib Tivar.
Więc zobaczymy, czy to zaliczy nam.
Omfra Palashirsha. Olivine.
Natomiast ty byś mógł przygotować jakiś,
Ah, Quexenos.
Go.
może nie tyle, albo nawet, kurczę, widzę, że Walentyna nadal siedzi w kuchni, więc przygotuj coś może jeszcze do przekąszenia, jakiś napój. I niech to będzie herbata. Tak, herbatę na pewno powinni wypić. Natomiast tu obstawiam, że liczyło się jako tego inne te y, y, słodkości.
Zapple. Oh, Yadabu. Oh, Ashwabranabel. Oh, Plus a
Uh-huh.
Y, Jorgen do nas dzwoni, ciekawe czego chce.
Sanush. Scanes Bala.
Mm, no tak, y, przykro mi słyszeć.
Yara Mornahay.
Winu.
Ah, Abadola.
Natomiast y,
<laughs> Kira.
Barbahe Grenache.
tutaj widzę, y, Amara y, obserwuje z daleka.
<laughs> Sarpava Yonis. <laughs> Una Burr. Oh.
To ja myślałem, że to będzie cały dzbanek. A ja tu widzę, że mm, zrobiła tylko dla siebie.
Alfres.
E, więc może ty, Amara, przygotuj jakiś właśnie wypiek na szybkości.
<laughs>
Niech to będzie w sumie y, tort weselny.
Fra Palashirsha.
Aha, nie możemy.
Ale przynajmniej młody mm, a też osiągnął drugi poziom umiejętności wyobraźni, więc w sumie to i tak jest fajnie, bo tego bym chciała, ale ty musisz, Amara, skorzystać z toalety. Natomiast wy chcieliście jeszcze tutaj...
Oh, honey.
O, ci tutaj nam ładnie tańczą. Kto by się spodziewał,
Oh, Lemon.
że na ślu- ślubie tej będą już sobie tańce tutaj. Zrobię im zaraz screena. Widzę, że y, tańce im się odpaliły w najlepszym momencie, a ty myślisz już o nocy poślubnej. No poczekaj trochę. Mm, w sumie jak tak, to, to może tutaj zniszczymy. A ty będziesz chciała w sumie pójść do ogrodu, zobaczyć jak tam rośliny. Coś można chyba posprzedawać trochę rzeczy. Tutaj zobaczę, co jest do sprzedania. Wiecie, mówiłam, ten ślub będzie taki dość szybki, taki dość nietypowy. Bo w sumie to jest taki ślub, żeby Vlad się odczepił niejako. Ale to mamy w sumie jakoś w wyposażeniu.
Serafi.
Aha, no nie mamy nic więcej. Czy jeszcze do góry? Zaraz zobaczę tutaj u góry coś zostawiłam. W sumie tu zostawiłam, ale... O, ewoluować można? A to można ewoluować? Nie. To w sumie myślę, że jeszcze nam tu y, możemy odpalić y, właśnie im noc poślubną. Barbara z Simon o imieniu Steven. Tak, teraz będziesz się nazywać y, inaczej, ale to akurat zmienię trochę później. Natomiast dzisiejszy odcinek to jest taki, no trochę szalony. A co tu ma za tutaj tego? Mm, tęskni za drugą połówką przez sześć godzin. Porozmawiaj z Stevenem. No dobra. A my jeszcze tutaj chcemy y, to posprzątać.
Kuma. Wasusa.
Y, ty pójdziesz spać na pewno. Tego akurat ci nie odbierzemy. Widzę, że tutaj masz jakiś zmęczony. No dobra. Y, to ja myślę w sumie, że jednak y, tym jakże optymistycznym dla... No, kamera, uspokój się. W sumie tym optymistycznym akcentem dla tutaj Stevena i Güneş wyjątkowo będziemy kończyć już ten odcinek. Myślę, że jeśli się uda, to na tej cutscence to ten ślub jeszcze trochę przeorganizuję. Zatem do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!